Case Magnum 310, świeżo sprowadzony. Kolejny w naszej ofercie. Maszyna w oryginale. Opony z przodu 600 na 70 razy 30 Pirelli. Z tyłu opony 650 na 85 razy 38. Dolny zaczep Full AK80. 6 par wyjść. Wyjście Isobus. Kamera cofania. Przedni podnośnik. Amortyzowana przednia oś. Skrętne błotniki. Ciągnik wyprodukowany w USA. Oryginalny fotel operatora skórzany. Tutaj mamy nawet książka z przeglądami, logbook. Elektryczne lusterka, CB radio, radio z USB. I tutaj mamy kamerę cofania, która jest tutaj. Bardzo wygodne rozwiązanie. Bardzo ładny, mocny ciągnik. W dobrej cenie. 310 koni. Silniczek pracuje wzorowo, wkręca się praktycznie od razu. Zapraszam do oglądania maszyny, testowania na jazdę próbną. Polecam i pozdrawiam.